Widziałeś, że Biedronka
Młodzieży, otwórzmy sobie atlasy. Przede wszystkim drogami rzecznymi, słuchajcie, prowadziło się handel.
I akurat ta szkoła wybrała kolejny środek dydaktyczny, który chce wprowadzić w dydaktykę, w nauczanie szkolne, celem wzbogacenia tych zajęć. Ja myślę, że to jest główny cel samej szkoły. Zdecydowanie nauczyciel musi poświęcić więcej czasu na to, żeby poznać, niż uczeń.
Na przykład sobie otworzyć podręczniki do historii.
Młodzieży.
Wszystko.
No i każdy uczeń ma tego iPada jako swojego prywatnego. Uczeń się rodzi, tak? Taki gimnazjalista tak naprawdę urodził się w erze powszechnego dostępu do mediów cyfrowych.
Przez R Z.
Karol, to?
A, R, Z, Y, G.